Siemanko. Dzisiaj wymienimy sprężyny w tylnym zawieszeniu. A sprężyny wymienimy dlatego, że jedna po prostu pękła. Dobra, podnosimy auto do góry i bierzemy się za wymianę. Auto podnosimy do góry. Podniosłem prawą i lewą stronę. No i zobaczcie, tutaj ta złamana y, sprężyna, ona sama wyjdzie tak naprawdę. Ale podstawiłem jeszcze tutaj lewarek pod tą belkę całą, że teraz odkręcę śruby od amortyzatorów z jednej i z drugiej strony i będę powoli sobie opuszczał belkę. Wsadzę nowe sprężyny, powoli ją do góry wezmę i z powrotem yy, śruby. Ale zaraz zobaczycie, jak to się robi. Śruby już odkręciłem z jednej, jak i z drugiej strony. Podłożyłem sobie dwa lewarki, jeden pod tą stronę, drugi pod tą stronę, bo przy wyjmowaniu śrub po prostu łatwo je wyjąć. O, tutaj zobaczcie, kto przyszedł. Mój majster. Jeden, drugi też. <laughs> Pilnują pana. No i teraz zobaczcie. Opuszczam sobie lekko zawieszenie z jednej strony, teraz z drugiej strony. No tutaj już wyjąłem tą sprężynę, bo zobaczcie, że w dwóch miejscach pękła. Już zmęczenie materiału po prostu było. No ale dobra. Opuszczam to, wkładam nowe sprężyny. I w sumie prawie że po robocie. Sprężyny już mamy wymienione. Poszło bez problemu. Dzięki tym lewarkom, które są tutaj, możemy sobie, jak już włożymy te, te sprężyny, one nie wchodzą tak idealnie, wiecie, bez żadnego oporu, ale one są dość cienkie, można je nawet rękami lekko ścisnąć. Tutaj wkładamy. Nie ma większego problemu z tym. To tak powiem tylko tyle. I wtedy lewarkami zawieszenie, tą belkę lewarujemy i wkładamy te śruby. Dosłownie ja palcami włożyłem, bo możemy bardzo precyzyjnie regulować tutaj, żeby w amortyzator weszła ta śruba. No generalnie wymiana łatwa, prosta i przyjemna. Potrzebujemy do całej tej operacji tylko i wyłącznie dwóch kluczy szesnastek płaskich. No ja tutaj akurat elektrycznym odkręcałem, szybciej mi to trochę poszło, ale generalnie dwa klucze i nic więcej. No i pół godziny roboty razem z nagrywaniem, powiem szczerze. Bardzo szybko to idzie, kół nie odkręcałem. No i dobra. Wszystko, co miałem zrobić, zrobiłem. Rico gdzieś poszedł. Na razie, do następnego.